Hej, łobuzy!
Hej kochani, jest wcześnie rano, ja zaraz spadam na spotkanie i będę otwierać dziś kalendarze tutaj na podłodze. Zaczynamy od The Body Shop i mam na środku, więc może odkryjemy w końcu ten napis. O, i zobaczę, co jest w środeczku. Ale frajda otwierać te kalendarze, w ogóle zostało nam tylko ile z 8? Spiced Apple i to jest balsam Gel Lotion. Oki, i chowam to na miejsce i znowu będziemy zgadywać, co tu jest napisane. Może ktoś już odgadnie, proszę pisać w komentarzach. O, wyostrzy się. No i lecimy dalej. Mera Spa. Także dziś zaczynam od tych dużych i przejdę później do małych. 16. I znowu z tej śmiesznej firmy, której nie znam. No Age Super Rich. Krem po prostu, taki przeciwzmarszczkowy. Super, ja uwielbiam takie kosmetyki. I mam tu Fizzing Bath Cube. To będzie super, bo wrzucę to sobie, słuchajcie, jak będę robić pedicure. Mam taką miskę do robienia pedicure'u specjalną, elektryczną, można powiedzieć. I sobie to po prostu wrzucę. Także spoko, przyda mi się. Yankee Candle, który jest coraz bardziej zniszczony, ten kalendarz. I znowu nie znajdę szesnastki. Jest. Znalazłam na tym boku. Pachnie bosko, żurawinowo, cynamonowo, coś takiego, piękny zapach. I zobaczcie, jak mój kalendarz już wygląda. Naprawdę strzępy. Strzępy kalendarza. Dalej mam H&M. Zobaczymy, co dziś będzie pod szesnastką. Okej. Taka bransoletka. No, może być. NYX, który uwielbiam ja i moja przyjaciółka. Obie bardzo lubimy NYX, szczególnie matowe pomadki z NYXa. Gdzie jesteś, szesnastko? Nie widzę cię, wy już pewnie widzicie 100 razy, a ja jestem nadal <laughs> ślepa i nie widzę. Kurczę, bez kitu nie widzę tego. Jest, dobra. Znowu cień. Tych cieni już mi się zebrała całkiem spora kubka i będę musiała, tak jak mówiłam, przełożyć do palety magnetycznej, bo nie będę ich tak przechowywać pojedynczo. Nie lubię pojedynczych cieni, bardziej lubię palety. Piękny burgundowy cień, piękny taki brązo burgund, śliczny. Szesnastka, szesnastka jest tu. Wczoraj było mydełko, a dziś mamy pewnie, no, serduszko. Tak myślałam. O, znowu małe serduszko. No, pachnie tak okej. I znowu mamy szminkę, ale już widzę, że kolor mi się nie spodoba. Taki właśnie róż, Szusz uwielbia takie kolory, a ja po prostu <laughs> takich nie lubię jakoś na sobie, chyba że są matowe. Także tego koloru na pewno nie będę używać. Jest na górze, na dachu. I dziś wyciągam balsam. Chyba miałam już ten do kąpieli, ten jest z wiśnią i ja te kosmetyki chowam w jedno miejsce i będę zabierać sobie na wyjazdy, jak wam kiedyś wspominałam. I szesnastka. Z Clinique'a widzę tutaj coś podłużnego, może jakiś tusz, może kredka, może coś do brwi, może coś do oczu, a może błyszczyk? Chodź tu.
Pędzel, nie wierzę! Uwielbiam pędzle Clinique. Słuchajcie, są to świetne, świetne, mięciuteńkie pędzle. Takiego jeszcze nie mam. Podsumowanie dzisiejszego otwierania moich kalendarzy. Zdecydowanie najbardziej cieszę się z pędzla. Pędzle Clinique są naprawdę świetne. Także to jest strzał w dziesiątkę. Bardzo ładny zapach świecy. Festive Cocktail. Też mi to bardzo pasuje, taki typowy świąteczny zapach. Cieszę się też z tych miniaturek, tak jak mówiłam, one się przydadzą na wyjazdy. NYX, ładny kolor, jak wspominałam, jest ok. I cieszę się też z tej kapsułki, bo będę mogła sobie ją wrzucić, wiecie, jak będę robić pedicure, ale takie coś w sumie też można wrzucić, nie? Zobaczymy. W każdym razie, tak jak mówiłam, te małe rzeczy sobie zawsze chowam, odkładam w takie jedno pudełko i po prostu będę je wyciągać, jak będę gdzieś tam sobie podróżować. Jedyna rzecz, która mi tak naprawdę nie pasuje dziś bardzo, to jest ta pomadka.
Hejłobuzy, cześć, witajcie w kolejnym vlogasku. Dlaczego taki bałagan jest? Idziemy dzisiaj do teatru. Wiem, nie było herbat kalendarzowych, ale będą. Postaramy się, będziemy starali się, żeby były te herbatki. Bo nie zawsze ma się ochotę na herbatkę, więc nie zawsze ich zalewaliśmy. Chciałem wam pokazać, co przyszło dzisiaj fajnego. Zobaczcie, jaka świąteczna paczka z Bakalandu. Wesołych świąt. Bardzo dziękujemy. I co tu fajnego przyszło? Migdały. I to się idealnie nada do świątecznych ciast. I tu jest kajmak na ciasto. Super. Ja, to są śnieżynki takie drewniane. Fajnie pomyśleli. Bardzo dziękujemy. Jak wy, dziewczyny, zazwyczaj zapinacie sukienkę? Bo ja zawsze pomagam Karolinie.
Hej kochani, ja zawsze proszę męża,
Tak. No coś tu się zawiesiło znowu.
żeby zapiął mi sukienkę. Kurczę, no ja nie mogę, ty tak nie umiesz obsługiwać suwaków. Zaraz mi powiesz, że zepsuty. Ostatnio, słuchajcie, mi powiedział, że zepsuty, że mam wracać do domu i się przebrać. Wróciłam do domu i słuchajcie, zapięłam i okazało się, że jednak działa. A w ogóle ja ciebie też.
Kocham cię. Też mnie kochasz?
Tak. Miałam dziś strasznie ciężki dzień, miałam dziś ciężkie spotkanie, ale już wszystko będzie okej. Sukieneczka, o nie wiem, widać coś? Czarna sukieneczka, często chodzę w czarnych sukienkach. Tu ma z boku taką kokardę, ale brudne lustro. O, teraz będzie lepiej widać. Taka sukieneczka. O. Tiruriru. Słuchajcie, dostałam dziś piękne kwiaty, kolejne róże w prezencie od marki Liren, za co dziękuję serdecznie. I słuchajcie, przyszła dziś paczka od siostry, więc jak wrócę z teatru, to wam pokażę. Nie wiem, jakie buty mam założyć.
Wygodne.
No właśnie nie, powinny być ładne.
<laughs> Nieładne.
To cóż dostałam.
Od Szusz? Bardzo ładny. Szusz.
Super prezencik. Moi drodzy, chciałem wam powiedzieć, że na stronie Stylizacje TV zostało dosłownie 9 sztuk czy 8 sztuk biżuterii gwiazdek, więc musicie się śpieszyć, bo ich nie będzie, bo dzisiaj sprawdzałem. Były ostatnie, ostatnie sztuki, reszta się wyprzedała. Bardzo się cieszę, że wam się podobały. Dziękuję za wszystkie maile i wiadomości. Jeżeli macie oczywiście jakiś problem, to nie piszcie do nas na naszego maila, tylko piszcie bezpośrednio do sklepu. Tam cała ekipa, która ogarnia sklep, na pewno wam odpowie jak najszybciej. U nas jest tych maili mnóstwo, zazwyczaj to wpada do spamu, więc najlepiej jak napiszecie tam, jeżeli chodzi o koszulki.
Nagrywam cię, jak nagrywasz vloga.
Jeżeli chcecie być tą szczęśliwą dziewiątką, która będzie miała te kolczyki, to musicie się śpieszyć, żeby dostać ostatnią świąteczną edycję. I oczywiście są case zimowe, przytul mnie, przytul mnie, przytul mnie. Do case'a mówisz, przytul mnie.
Wiesz co, Ubera zamówię. Już.
Zamawiam Ubera i spadamy. A dzisiaj idziemy do teatru, tak jak widzicie.
A ja chciałam pokazać, jaką szminkę dziś używam przed wyjściem.
O, na pewno to jest bardzo interesujące.
MAC Back in Vogue. No,
Teraz nie będziesz mi mogła dawać buziaków.
jak wyschnie, to będę mogła. Dobra, idziemy. <laughs>
Yo! Wchodziliśmy już do teatru, jak widzicie. I Karolina ma winko czerwone, więc musimy poczekać chwilę. A spektakl się nazywa Interes Życia, więc jeszcze mamy dosłownie 10 minut i wchodzimy do środka. Powinien być jakiś świąteczny spektakl, nie? A nie jakiś taki śmieszny, Karolina.
Ale one, wiesz, idą partiami teraz. Teraz będą wycofywali ten spektakl, będzie wchodził nowy od nowego roku, to tak idzie, wiesz, to nie ma tak tematycznie, że święto.
Zobaczcie, jak tu pięknie. I jak tam po?
<laughs> Super było, tak śmialiśmy się.
Fajnie i śmiesznie, no.
Interes życia, ale dla widzów pełnoletnich zdecydowanie, chociaż widzieliśmy bardzo młodych, ale nie polecamy dla bardzo młodych.
Polecamy, musicie iść. Ale bardzo młodych się niestety nie nadaje.
No, bo treści są różne, ale naprawdę fajne, śmieszne było.
Tylko dla dorosłych.
Zamarznę zaraz. Ja będę jeść pierwsza raz w życiu makaron bezglutenowy. Bez glutu.
Czy będzie dobre? To się wytnie. Czas na szesnastkę. Szesnastka jest tu i to są czekoladki w szesnastce.
Czekoladkę to chyba Peter ci wrzucił.
Czekoladka i co to jest? Pomadka? To dla ciebie chyba. To dla ciebie to.
To jest zagadka.
Zagadka.
To jest od Petera, to nie ode mnie. Peter to wrzucił.
A to? To jest zagadka?
Tak.
A co z tą zagadką? Fioletowa, ty to pomadką napisałaś. Zgadnij, co to. A jaka jest podpowiedź?
Nie ma, już masz wszystkie podpowiedzi na kartce.
Znak zapytania. Szminka, usta. Na szmince coś jest napisane? Matowe coś. Nic nie jest napisane. Urban Decay. To może w twojej szufladzie jest. Gdzie kosmetyki? A, może w tej będzie tu jest najbardziej pusta. O!
Tutaj jest. Tadam! Odkładamy na miejsce szminkę. Obrus to jest na bank. O, są ścierki do kuchni. Ale mega, świąteczne. Dziękuję bardzo, <laughs> ale fajne.
Narzekałeś ostatnio, że nie masz ścierek żadnych i że ci zużyłam.
No, super są.
Fajne?
Dziękuję.
Kochani, wróciłam i mogę otworzyć w końcu paczkę od siostry. Darek, będziesz mi pomagał? Fajnie dostać paczkę z Anglii. W ogóle najfajniej dostać paczkę od siostry, ale wiecie. W ogóle będę wysyłać też paczkę do siostry taką ogromną. Wiecie, świąteczną, ponieważ dostałam bardzo, bardzo dużo rzeczy na święta, różnych nowości i wiecie, nie chcę. Nie zużyję wszystkiego sama. Moje onesie, tutaj zaraz będę się kąpać i przebierać moje onesie. Okej, dostałam kartkę Christmas Wishes. I dostałam bardzo ładne życzenia.
Na 18.
Na 18 moją. 18 today! You're a star! Wow! O ja też cię kocham, siostrę. Nie pokażę wam teraz życzeń, bo to są dla mnie życzenia.
To jest fajne.
O ja, <laughs> dostaliśmy na święta.
Się przyda na święta.
Będziemy robić sobie zdjęcia tym Instaxem.
Tak.
W święta właśnie. Ale super ten zestaw. Przyda się na pewno. I to jest jeszcze budka, więc no, zrobimy mnóstwo zdjęć. Każdy będzie robił po prostu, a mamy dużo osób na święta. O, zobacz, co mi wysłała Harper's Bazaar. Z jakimś giftem. Organic Pharmacy Lip and Eye Cream. <gasps> Widzisz, co to jest?
To są kulki do kąpieli.
Weź to pokaż. Szybko. Wow. Ale ładnie pachnie, co? Ale pudełko jest w ogóle boskie, no.
Jak pachnie już mocno.
Enjoy. Nie, nie patrz, co tam jest, ja chcę sama zobaczyć. O ja, jak to pachnie taką miętą, co? Moja siostra wie, co lubię. W ogóle Darek mi zabraniał kupować Lusha, jak teraz byliśmy w Stanach. O ja, jest peeling, a ja właśnie mi się skończył z Lusha. Bubblegum, mój ulubiony. Wiecie, który jest niefajny? O zapachu, o smaku tego. Popcornu, nie? Był obrzydliwy. Ładnie pachnie, co? O Jezu, aż mnie w nosie kręci. A tu? O, ten strasznie lubię. Ten jest super. Tutaj jest coś śmiesznego. Beautiful Shower Gel. Mhm. Ale lizak, <laughs> ale super.
<laughs> Jaki zarobist.
I jeszcze mydło.
To nie jest mydło, to też kula.
Nie, to jest mydło.
To jest kula.
To jest mydło.
Na kula.
Mydło.
A co to takie mydło by było?
No twarde jest, Darko. To jest...
Takie gumowe, no.
No, mydło. Super, ale czuć ten zapach.
Mhm.
Teraz będę kichać zaraz. Ale super, uwielbiam rzeczy z Lusha. Uwielbiam. Okej, i teraz dalej, co tu jest? Happy Birthday Rocky Road. <laughs> A, to jest fajne, to są te czekolady. Rocky Road, wiecie, o co chodzi, to jest Rocky Road, że są przeszkody. Dalej, dalej, dalej. Co to jest?
Sea Salt Caramel Soap. O, weź otwórz, to ciekawe jestem, jak to pachnie. Ja siostra mówi, że to jest świetne.
O, fajnie.
Mhm, o jak to ładnie pachnie.
Ciastko.
Mhm. Dalej mam z Lime Crime Liner, Liquid Liner. Super. Co ona mi tu nawysyłała? Charity Pot to jest ten właśnie, który idzie na cele charytatywne co roku z Lusha. I to jest Hand and Body Lotion na cele charytatywne, a to nie wiem, co to jest. Solny Scrub. Ultimate Salt Scrub. Kasia, dziękuję bardzo za przesyłkę, jest po prostu super. Darek mi już tu przepakowuje wszystko, żebym miała. A ja, słuchajcie, idę brać kąpiel teraz.
Ty czas na szesnastkę. Wyciągamy. I Jazzy jest. Jazzy, kulka Jazzy. Wrócimy z szesnastką. Znowu jakiś krem. Krem do ciała. Nie, faceci nie używają kremu do ciała. 16. Zostało nam 8 dni. Co to może być? To jest, moi drodzy, suszona bazylia do pesto. O, otworzył się. Ale mega.